Witam, nazywam się Kujawson, zapraszam do oglądania przygody z Minecraftem Pocket Edition. Od razu przepraszam za wersję, jaka jest po prostu nagrywana z aparatu, bo chciałem ściągnąć wideo recorder, jednakże nie pozwala mi na to roty, a bałem się pobrać rotów, gdyż no po prostu chyba utraciłbym gwarancję, tak, na telefon nie chcieliby mi przyjąć. Tak więc przepraszam za wszelkie niedogodności. Ponieważ dopiero zacząłem nagrywać Minecrafta i wiecie jak to, dopiero nie stać mi na jakiś profesjonalny sprzęt do komputera, typu mikrofon. Nie jestem Mandziem czy SKKF-em, żeby od razu mieć jakiś sprzęt. No ale nie od razu, żebym zbudowano, prawda? Więc no w tym odcinku będę robił mob grinder. Każdy chyba wie, co to jest, nie będę musiał tłumaczyć. No i do tego celu po prostu potrzebuję kobla. Niektórzy jak pewnie się spytają, dlaczego użyję kobla. Aczkolwiek dlatego, że jest to wytrzymały materiał, nie trzeba go udoskonalać, znaczy można go wypalić, ale ja po prostu nie lubię się w to bawić, gdyż wystarczy mi po prostu kobl, tak? Więc mam tu tak, mam tu jeden tunel, tutaj mam drugi. Jednakże w tym tunelu doszedłem już no, do świata, gdyż świat jest określony, więc nie zamierzam iść. Tam ostatnio, więc nic nie znalazłem takiego pożytecznego, więc nie zamierzam iść. Dlatego tutaj rozpocząłem tunel i pójdę tutaj. Teraz zmienię sobie na pochodnie, żeby wygodnie się fajnie zrymowało. Pochodnie, jedna, druga. No i okej, i zaczynamy kopać. Także kopanie, kopanie. Kobla, kobla. Używam kilofa kamiennego ze względu na to, że żelazo wolę do jakiejś bardziej pożytecznej użyć, do czegoś bardziej pożytecznego, takiego jak zbroja, no miecz na przykład, czy kilof, jednakże kilof taki no do specjalnych minerałów jak diamenty czy żelazo, znaczy przepraszam, złoto. Redstone jest mi niepotrzebny, gdyż mam go pełno. Znaczy mogę obstawić, że na pewno znajdę jeszcze więcej redstone'a i jeszcze na pewno lapis lazuli, gdyż jest to bardzo powszechny minerał, który można znaleźć właściwie no wszędzie, jeśli na odpowiednią głębokość się dokopiemy. No a właściwie jaki jest mój stan minerałów? No powiem wam, że całkiem nieźle, bo złota mam bodajże 29, nie pamiętam. Mam 60 chyba 5 jakoś tak żelaza. No i 33 diamentów, także aż tak źle to nie jest, bo zbrojka i zestaw narzędzi diamentowych, no bo to by z tego był, tak?
Ale na razie jest mi to niepotrzebne. Zaoszczędzę na później, gdy będę budował jeszcze Nether Reaktor. Polecam kanał, po prostu filmiki użytkownika Kopiko10, gdyż jest to też jeszcze młody youtuber. Jednakże polecam jego filmiki. Oglądałem i są naprawdę bardzo fajne. Jest on na pewno ma bardziej rozbudowany świat od mojego i bardziej jest doświadczony. A ja dopiero zaczynam. W ogóle to nie tylko zaczynam na Minecraft Pocket Edition, tylko ogólnie zaczynam przygodę z Minecraftem, więc proszę nie bądźcie dla mnie za bardzo surowi. Jak już wcześniej powiedziałem, nie od razu Rzym zbudowano. Fu, żwir. Jeśli żwir, to dobrze oznacza, gdyż mogą być więcej minerałów. Ale ja kopię w linii prostej, gdyż no po prostu mam takie przyzwyczajenia, każdy ma jakieś swoje. Jest mi tak wygodnie. W linii prostej. No i tak po prostu będę kopać, no niestety musimy się do tego przyzwyczaić. Taki kaprys po prostu mam. Dirt, o już proszę, widzimy złoto. Złoto jest, proszę Państwa, złoto, właśnie o tym mówiłem. Jeśli jest żwir, to zawsze coś ciekawego się znajdzie. Do skrzynki jest kilof na specjalne okazje. Zmienimy zaraz. Kilof jest, proszę o. No i tak to właśnie jest, że jak już wcześniej mówiłem, wszystko się pasuje. Jeszcze złoto też fajnie, ale jak diaksy to jeszcze fajniej by było. Piasek. Pochodnie, żeby było wygodnie. <laughs> Znowu się zrymowało. Jest złoto. Dużo złota. No i złoto każdy lubi, można powiedzieć, tak? Także jedyne moim zdaniem rozsądne wykorzystanie, do jakiego można użyć złoto, jest budowa torów. Bo nie widzę sensu budowania, nie wiem, sobie z nich narzędzi czy zbroi, gdyż szybko się one kończą. O, żelazo, proszę bardzo. Fartowne miejsce. Zmienię, żeby się nie wytraciło. Kilof żelazny. O, jeszcze żelazo tutaj. Okej, no to wracamy się. Jak wcześniej mówiłem, ja lubię jak jest równo. No i tak. Wracamy, wracamy. Tutaj piasek, gdzie jest kobl, jest, nie, to żwir. Kobl. Łatamy dziury.
O proszę, doskoczę. No i dobrze, jest ok. No i kopiemy dalej. Kilof poszedł, ale to nic, mam jeszcze full, a gdyby coś, to sobie zrobię jeszcze. Ups. Zbieramy dirta. Kilof. Jak ja nie lubię żwiru. A czy... Nie lubię dlatego, że mi się osypuje, ale jednak lubię dlatego, że jest, no, zwiastunem jakichś minerałów, tak? Tak właśnie jak było wiadomo, tak troszeczkę się przekopałem, nic nie było, a żwir, to zaraz się zaczęło złoto i żelazo. Dopiszę szczęście, to będą diaksy, bo kto nie lubi diaksów? Każdy lubi. No, pochodnie, żebyśmy się nie czuli jakoś przyciemnieni. No i właśnie między innymi dlatego nie lubię żwiru, gdyż spada on, może też zabrać życie. Ale no, przydaje się też do zapalniczek, tak? No tu już kopiemy tutaj. Fu, fu, fu. Aczkolwiek na pewno spytacie się, kto jest no moim ulubionym jakby to youtuberem. No to ja to... Koniec świata, no tak. No dobrze, tylko dokopię już tutaj do końca i pójdziemy gdzie indziej. No to jak już wcześniej mówiłem, moim ulubionym youtuberem jest SKKF. Jednakże ostatnio obejrzałem kilka odcinków Mandzia i teraz mam mentalną po prostu wojnę. I nie wiem, kto jest lepszy, Mandzio czy SKKF. Powiedzmy, że ten ma fajne no, momenty i ten, po prostu ten ma fajne nagranie i ten. Ale jeszcze nie ustaliłem. Powiedzmy, że oni obaj są. No zaraz przejdziemy do tego tunelu, na który tak no wcześniej powiedziałem, że nic nie znalazłem. Także może tym razem szczęście dopiszę i znajdziemy coś takiego fajniejszego. Nie wiem, tutaj też trochę diaksu znalazłem, ale to... No tutaj widzicie lapis lazuli, węgiel i redstone'a jest pewno. Najwięcej jest minerał, który w życiu znalazłem, to jest chyba redstone, tak? Bo to jest materiał chyba najbardziej popularny. Tak przydaje się do niewielu rzeczy.
No to teraz tutaj podziabiemy, podziubiemy. Tutaj tak szybko do końca świata się nie dodziubiemy. Przepraszam, zawieszenie. Mam tak, telefon chyba mam wirusa, jednakże sprawdzę to jeszcze. Przepraszam za lagi. Zaraz powinno się włączyć tutaj. No i tak to jest. No niestety mam telefon chyba z wirusem. Postaram się go usunąć, jakoś wykryć, żeby Minecraft nie szalał. Bo i tak mam już dużo zawalonych aplikacji, które no też się zawieszają często. Jakieś poważniejsze zawieszenie z tego, co mi się wydaje. No dawaj, dawaj, nie zawodź mnie, Minecrafcie. Proszę Państwa, chyba nic z tego niestety nie będzie. Ale spokojnie, postaram się coś zrobić. No zawiesił się na no jeszcze nigdy mi się tak nie zawieszał, tylko jakiś lag taki mniejszy był, a to jest no po prostu lag na potęgę. Postaram się później zobaczyć, co to się tam stało, że tak aż się stało. No, przepraszam jednak, że chyba nic z tego dalej nie będzie. Postaram się ten program zobaczyć jakiś program ściągnąć, żeby nie było tych lagów. No i przepraszam jeszcze raz, zobaczymy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już no nie, może będą jakieś wiesz, zawieszenia, ale nie takie jak teraz. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeszcze raz przepraszam i do kolejnego odcinka.